Teraz on 24 na zarabaty, 24 na sporo. Prawda? No, chyba tak. Ja no, jakoś tak sobie radzę. Łapię. No czy Świętnie święte Ale u nas niedźwiedzi nie ma, nie? W lasach to? Tutaj niedźwiedzi nie ma w tym miejscu. No, Najbliżej to Mam O, to ciekawe, to pewnie zbieszczat, nie? Mok? O i na bok. Ja się boję, Trzymam mam się boku, bo mogę tu oj, oj, oj! Mamy boję. Ciocia Cię trzyma, się, to, to tak dobrze, się. bo ciebie Ciocia trzyma. Pytaj A jakie piotka, mi ciepło? Jest... <laughs> tak. się piotka, czy on się nie boi, że spadnie. Nie boi się. Nie, nie boi się piotka? Nie. Szkoda, że nie miałem kamery włączonej. To byłoby dobrze. dobre. No, było widać co się działo. Wypadł za burtę. Tak, był pan wypadł za burtę. To no, albo ja! To jest, że No tak, na pewno. Nie. Nie byłeś tutaj? Nie. byłeś tutaj? Nie, wiem, ale... Byłem. Nie, byłeś? nie. Nie byłeś. Nie byłeś? Nie. Mała Mała młoda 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 Blisko. No, no była malutka, to, A na co ty tam uciśniesz, Tam? A to To. A tu? Do domu? Ja idę. Paweł, i ty będziesz twoje drzewo dawał. Co? Twoje drzewo będę dawało na to ubisko. No. Kasiu, później dzieci na YouTube zobaczą, że palisz papierosy. To nie umieszczaj na YouTube. <noise>